Witam, dzisiaj chciałbym przedstawić most, który znajduje się za mną.
To zdjęcie z 1975 roku, a to zniszczenia po powodzi w 1997. Udało mi się znaleźć filmik, który przedstawia powódź, która przyszła w 2010 roku. To był ciężki test dla naszego mostu, lecz poradził sobie znakomicie. Jak widać na załączonym filmiku, siła wody jest ogromna. A to zdjęcie z lotu ptaka aktualnego mostu. Kiedyś most był używany w celach transportu surowców do pobliskich fabryk, jak i innych celów. Był to odcinek linii kolejowej dzielącej Krapkowice a Prudnik. Były plany przebudowania mostu tak, aby był przyjezdny dla samochodów osobowych, lecz została wybudowana tylko część mostu dla aut, co uniemożliwia przejazd. Most aktualnie jest przejezdny tylko dla pieszych bądź rowerzystów. Tutaj postaram się pokazać most z wielu perspektyw. A to perspektywa mostu z daleka.